Jest takie zjawisko, że jeden umie czytać, a drugi umie pisać. Mowa jest o policjantach, są takie żarty, w sensie, że drwimy sobie z policjantów, z ich inteligencji. Tutaj, czy to się sprawdziło chociaż raz w życiu? Na przykład u mnie w KMP Jaworzno się sprawdziło oczywiście, bo jeden pisał, drugi czytał. No właśnie. O co chodziło? Chodziło o to oskarżenie moje. Po dołku trafiłem na policję i tam już miałem być oskarżany. Tylko że oskarżenie nie gotowe było oczywiście. Tutaj się mogłem trochę dowiedzieć, bo jakby było gotowe, no to bym siadł i po prostu bym był oskarżony i bym tak sobie pomyślał, że to jest właśnie mój oskarżyciel, który właśnie mnie oskarżał, to jest, przejrzał wszystkie materiały i mnie oskarżał, a tu się okazało, że wcale, bo nie. To nie tak było, bo ten tylko czytał, a inny pisał. Sprawdza się, kto pisał. Podobno Rafał Sikora pisał. To jeszcze nie było gotowe oczywiście. Siedzę, sobie czekamy. Ten, co mnie miał oskarżać, to jeszcze nie ma oskarżenia. Ja sobie czeka. Nie pisał, tylko czeka na czytanie. Główny oskarżyciel Michał, on czeka, tak. A na kogo czekamy, Michale? Bo Rafał jeszcze nie napisał, ale poczekaj jeszcze, jeszcze musimy zatwierdzić. Prokurator, tak. Halo, pani prokurator, czy możemy tutaj już oskarżać to, co pani przesłaliśmy, jako to, co Rafałowi przedstawimy, czy prokuratorze się podoba? Pani Harmatys-Dudek powiedziała, że nie podoba jej się 5/22, jak tam napisaliście, bo wtedy brzmi to jako zarządzenie 5/22, bo pan Rafał ma zarządzenie 5/22, więc w oskarżeniu dla nas, dla sądu oczywiście zostawcie zarządzenie, usuńcie 5/22. Dobrze. Czy pan Rafał to słyszał? A pan Rafał mówi, słyszał, słyszał. Teraz się okazuje, że słyszał. Pani Katarzynka Harmatys-Dudek nie wiedziała, że ja słyszę, by tego nie powiedziała. No właśnie. W każdym razie prokuratura tutaj mataczyła lekko i no usunęła to, co miało być powiedziane przed tak zwanym sądem. Więc kto to pisał? Pisał to Rafał Sikora podobno. No i właśnie, i tak sobie wyobrażacie tego oskarżyciela, który tak naprawdę mnie nie widzi na oczy. A on jest tylko od pisania oskarżeń, to jak to było? Bo Rafała Sikorę to ja znam. I on tego nie pisał, w tym sensie, że proszę bardzo, Rafale, tutaj masz materiały dowodowe, poszukaj coś w tym, proszę bardzo. No i Rafał poszukał i mówił, o, 6 oskarżeń będę tutaj Rafałowi robił. To tak myślicie, że to było? To tak chyba nie było, no właśnie. Więc Rafał był od pisania. A jak to było? To było tak, że słuchaj, Rafał, oskarż go z tego artykułu, z tego i z tego. No, a Rafał napisał, w dniu tym i tym pan Rafał użył paralizatora na tego i tego pana, czym naruszył czyn z artykułu, czekaj, jakiego to by miałem mieć artykuł tego, dobrze. Artykuł, dobrze szefie, podoba się, podoba się, właśnie, czy komendantowi się jeszcze podoba takie zachowanie na przykład, bo <laughs> ja uważam, że to nie jest uczciwa usługa, jak jest taki człowiek od czytania oskarżeń i nazywa się go oskarżycielem, bo tak naprawdę co on wie? Co on wie? To ja się pytam, co on tam wiedział, to nic nie wiedział.
Michał, no właśnie, a ja mówię adwokacika jeszcze Michał przy okazji, bo tutaj popatrz, a Michał mówi: Rafał, daj spokój. Rafał chciał świadczenia jeszcze, a Michał mówi: daj spokój. To Michał mi przeczytał i Rafał, podpisujesz czy nie podpisujesz. To ja mówię, fajnie, fajnie, mówię, fajnie, szkoda, że to się nie nagrywa. Mówię, ciekawe, czy Michał, czy z nagrywaniem byś tak samo zrobił. Ciekawe, czy byś przy komisji tak samo zrobił. Mówię, no co Michał miał zrobić? No co Michał miał zrobić, jak młody chłopak kazali jemu, tak? Bo ja już znam tych oskarżycieli, to akurat Michał jest taki bardzo spokojniutki, taki miły, to wybrano akurat do kontaktu z Rafałem Michała, bo ostatnio wybierałem Michała do kontaktu ze mną. No właśnie i może i dobrze, proszę bardzo. No, mi pasuje Michał jak na razie, bo Michał mi dużo rzeczy powiedział. To mi bardzo Michał pasuje. W tym sensie, że też Michał będzie dobrym świadkiem, bo Michał będzie uczciwym świadkiem w tym wszystkim, bo cóż, Michał znalazł się w takiej sytuacji, że ma stopnie nad sobą, tak? Ten stopień mówi mu Michał, tutaj będziesz Rafała oskarżał, Rafał ci to napisał, a ja mu powiedziałem, jak Rafał ma to napisać, tak żeby się komendantowi podobało, bo komendant co chce. Właśnie. Co komendant chce od Rafała? Ale komendant chce mieć święty spokój w mieście. To jest. Więc jak nie było Rafała, to był spokój. A że Rafał jest, to nie ma spokoju. Właśnie. Na tyle nie ma, że komendant też nie chce się ze mną spotkać. To komendant mówi twardo z nim, tak? Twardo z nim, czyli dlatego są takie oskarżenia, wymyślane te oskarżenia, takie <laughs> tak wymyślone, że ja już dawno wam wszystkie obaliłem, a oni myślą, że to wygrają. Oni nawet nie chcą tego wygrać, bo nie wiedzą, że to przegrają, tylko oni chcieli mnie zamknąć, zwyczajnie. Areszt po prostu. Tak napisać, że jak sędzia chwyci to, to chwyci za głowę. I tu zarządzenia, są zarządzenia, czyta, ojejku, zarządzenia, pan łamie zarządzenia, o, to do więzienia. Daj, właśnie. Tylko ja się pytam, skąd policja wzięła zarządzenie 5/22 i skąd prokuratura wzięła zarządzenie 5/22, jak zarządzenie 5 jest publiczne, tylko że nie upublicznione. Więc treść zarządzenia 5/22 dostaniesz jedynie w sekretariacie prezesa. To jest tylko, że to nie jest znane dla opinii publicznej 5/22 nic a nic, czyli właściwie skąd policja i prokuratura wie o zarządzeniu 5/22? No skąd? No z mojego kanału może wiedzieć, czyli właściwie ja upubliczniłem 5/22, bo gdyby nie ja, no by nikt nie wiedział, nawet policja by nie wiedziała, no bo skąd mają wiedzieć takie rzeczy, gdzie, skąd takie rzeczy, więc z mojego kanału to wzięli i ja się zapytam, skąd wziąłeś 5/22 drogą oficjalną, bo on to ma mieć dokument drogą oficjalną, a nie tak, że skąd źródło? Jakie jest źródło z policji, z prokuratury o zarządzenie 5/22, jak mówię?
Policja to jak każdy człowiek, bo to wtedy musiało być tak, panie prezesie, czy są jakieś zarządzenia na pana Rafała? I prezes mówi, tak, jest takie nieupublicznione 5/22, prawe, sprawiedliwe, korzystajcie z niego. Więc jak policja i prokuratura skorzystała sobie z takiego zarządzenia 5/22, to ono jest nielegalne, bo nie było upublicznione. Ja mówię już tyle razy o tym zarządzeniu 5/22, bo tutaj trzeba umieć pisać, najlepiej to czytać trzeba umieć. Ja to tak przeczytałem 5/22, a oni czytają, że 5/22 to tam jest napisane jeszcze, że tam Rafał Stępniak. Proszę bardzo, jestem ciekawy, prezes, którą wersję dała tego zarządzenia 5/22 i komu, tak zwaną anonimizowaną, to jak do każdego. Ktoś poprosił prezesa o zarządzenie 5/22. No to prezes dał anonimizowane, no nie? A tu się okazuje, że halo, halo, tym razem policja prosiła, to dlaczego pani mi tu skreśliła? Tu policja, a sorki, sorki, jak policja, to proszę bardzo, to jest inna wersja, więc dla służb państwa polskiego to jest wersja taka, pełna, dla całej reszty ludzi to jest anonimizowane, z jednym wyjątkiem oczywiście, naszych ludzi w sądzie. Pan Rafał może, proszę bardzo, czytać tyle. No tak powiem, ja nie przestrzegam czegoś takiego, widzicie, oni przeczytali, to wymyślili. No, to takie są mądre pomysły w KMP Jaworzno, jak ktoś chce na siłę, a nasz komendant chce mieć porządek i na siłę, nie chce się dogadać. A jakby się chciał dogadać, to miałby lżej, a tak to przejdzie na łamy historii, bo to jest historyk, to właśnie, to jaki będzie komendant opisywany w historii polskiej, tuż po odbiorze sztandaru, służyć wiernie narodowi polskiemu, właśnie, a służyć wiernie narodowi polskiemu, to po całości, chyba mi się wydaje, co nie? No właśnie, po całości, czyli służyć, to znaczy jak się dowiaduje komendant, że ktoś posiada nową wiedzę wspólną dla wszystkich, to on powinien to rozpropagować. Wspólna wiedza dla wszystkich, że obowiązek to jest samo na siebie narzuconą regułą, samo na siebie narzuconym zobowiązaniem. Tutaj komendant mi się zapisał na kartach historii, że to był pierwszy komendant w Polsce, w ogóle pierwszy taki urzędnik, ho, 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 jeszcze mundurowy, jeszcze historyk, który powiedział prawdę, jak to jest z tym obowiązkiem. No, albo się komendant zapisuje po staremu, to <laughs> właśnie, to przecież to jest historyk, tak? Więc historyk potrafi opowiedzieć o swojej historii też. Panie komendancie, co pan robi z tym obowiązkiem na przykład? I czy będzie pan jeszcze skarżył kiedykolwiek pana Rafała? Bo u was to jest tak, że jeden pisze, drugi czyta i właśnie teraz pamiętajcie, że jak zrobicie mi wokandę, to tak, Michał będzie oskarżał mnie jeszcze raz. Musi wiedzieć, to nie wystarczy przeczytać, ale wiedzieć za co to jest. O, cię oskarżam, tak to powinno być, oskarżam cię. Dali mi najbardziej spokojnego policjanta, który mi bardzo kulturalnie oskarżył. Tutaj też wpadli, bo nie oskarża się ludzi w ten sposób i wygrywa potem. Proszę Państwa, pan Rafał siedzi tak, właśnie chciałem go oskarżyć. Proszę bardzo, to są moje dowody. Dziękuję bardzo za oskarżenie. Co na to sędzia? A sędzia mówi, o, a ja też twierdzę, że tak, oczywiście tutaj pan Rafał oskarżony, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, przegrał, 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 przegrał.
Wy tutaj pracowaliście pięknie, tak właśnie to było oskarżenie, a teraz wyrok. Wyrok powiem w takim samym tonie, ponieważ to jest kultura nasza, no nie wiem. Mi się wydaje, że jak się w naszej kulturze, jak się oskarża, to się oskarża właśnie, a nie udaje takie, że trzeba człowieka zamknąć, a więc to trzeba zrobić, trzeba mieć tak. Takiego jednego, co wymyśli paragraf, drugi taki, co to napisze pod ten paragraf, a trzeci taki, co wystarczy, że przeczyta. Potem to się wszystko zbiera w jedno wielkie akta, nie trzeba się pojawiać potem w sądzie, sędzia patrzy ojejku, jejku i tutaj pan Rafał przegrywa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest. Komendant zapisuje się na kartach historii, czy wygra 6 spraw sądowych ze mną, czy przegra. Czy przegra z kretesem. Kolejna szansa dla komendanta, żeby mógł poprawić swoje kartę historii. No nie, zawsze może być pozytywny albo negatywny, więc na razie komendant siedzi na karcie negatywnej, a wystarczy tą kartę odwrócić i ona już jest pozytywna. To jest, więc ja mówię, zapraszam komendanta do współpracy, omówienia tego wszystkiego i właściwie komendant też będzie wyjaśniał, jak to się oskarżało pana Rafała, czy na pewno było oskarżenie, czy na pewno, panie komendancie, tak na 100%, tak, o cały pana majątek. Pan musi powiedzieć tak teraz. To na pewno było oskarżenie, na pewno te 6, na pewno utrzymam, na pewno to było prawem. Moi ludzie są profesjonalistami. To jest właśnie, to jest właśnie profesjonalizm A, B, C, D. Jeszcze profesjonalnie pana Rafała skuliśmy, tak to ma wyglądać. To mi się wydaje, że chyba nie.